Zwykle działają pod osłoną nocy, ale nie boją się wtargnąć w środku dnia. Ich łupem padają kosztowności w domach czy samochodach. Kradzieże i włamania. Do kilku zdarzeń doszło w sąsiadujących z Tarnowem Opolskim gminach.
No te włamania były takie, można powiedzieć, bardzo specyficzne. One były przygotowane na dziesięć, piętnaście, dwadzieścia minut. Wchodzili e, włamywacze, wyłamywali gdzieś futryny okna i zabierali tylko i wyłącznie kosztowności, złoto, pieniądze, żadnej elektroniki. Tutaj też apel, żeby nasi mieszkańcy zabezpieczyli swoje posesje.
Choć zwykle włamywacze czekają na moment, gdy ich ofiary nie ma w domu, to zdarzają się sytuacje, w których do zdarzenia dochodzi podczas obecności właściciela.
To były późne godziny nocne, gdzieś może w granicach trzeciej, czwartej. Wszedł sobie spokojnie do domu. Ja niestety zasnęłam w pokoju. Rano, gdy się obudziłam, zauważyłam, że drzwi są otwarte. No i nie miałam dokumentów, nie miałam torebki, kluczy z samochodu. Złodziej zabrał tylko pieniądze i nie było żadnych odcisków palców. Miał rękawiczki, miał obuwie ochronne na nogach.
O tym, jak dobrze przygotowani są złodzieje i w jaki sposób sami dostarczamy informacji włamywaczom, opowiadają dzielnicowi z posterunku policji w Tarnowie Opolskim.
W dzisiejszych czasach bardzo chętnie publikujemy wszelkie informacje związane z naszą aktywnością fizyczną. Tak na przykład na Endomondo podajemy, w których godzinach trenujemy, na portalach społecznościowych udostępniamy zdjęcia z naszych domów, co jest świetną okazją dla złodziei, którzy uczą się zachowań, jakichś przyzwyczajeń mieszkańców.
Widzimy nasilone włamania w gminie Chrząstowice oraz gminie Turawa. Podejrzewamy, że niestety do gminy Tarnów Opolski też te grupki przestępcze mogą dotrzeć. Mamy dużo kradzieży, gdzie były alarmy, ale te alarmy były niewłączane. Także jeżeli wyjeżdżamy na przykład na chwilę do sklepu, do kościoła, warto ten alarm jednak włączyć. Warto przede wszystkim poinformować sąsiadów, tak, że wyjeżdżamy na dłuższy czas, nie będzie nas. Powinniśmy zapamiętywać przede wszystkim dziwne, podejrzane auta. Jeżeli to jest możliwe, spisać tablice rejestracyjne, zapamiętać kolor, markę pojazdu, tak? Dużo nam to na pewno pomoże.
Nie możemy bać się reagować. Kiedy widzisz dziwne sytuacje, obce pojazdy i ludzi obserwujących domostwa, powiadom policję.
Żadne wezwanie czy żaden komunikat nie jest tak jakby karalny. Proszę się nie martwić, od tego jest nasza policja.
A ich działania są po to, by zachować nasze bezpieczeństwo. Pamiętajmy więc, by szybko reagować na podejrzane sytuacje, kontaktując się z policjantami dzielnicowymi.